Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a my kontynuujemy przygodę z Indianą Jonesem, który schował się w składziku, ponieważ nie chciał walczyć z żołnierzami, ponieważ było bardzo ciemno i nie było to dziwne, że się człowiek zaczął obawiać o swoje życie i zdrowie i tak dalej. Moi drodzy, pełzamy sobie po tym ciemnym, jak jasna cholera, właśnie jak ciemna cholera, tak naprawdę terenie katakumb i staramy się z nich wydostać. Już w poprzednim odcinku żeśmy całkiem sporo tych katakumb przeszli, a teraz mamy nadzieję na to, że w końcu nam się uda wyjść. Coraz więcej ludzi tu się pojawia, różnych żołnierzy i tak dalej, więc pewnie do wyjścia jest coraz bliżej, byleby tylko się ostatecznie nie pogubić. Moi drodzy, przechodzimy do akcji, was zapraszam gorąco do subskrypcji kanału, będzie mi bardzo miło, jak sobie klikniecie subskrybuj, a ja tutaj patrzę zza rogu, czy coś się mi nie wyłania i mój cień, który totalnie się nie rzuca w oczy tym dwóm żołnierzom, czy tam robotnikom stojącym idealnie wręcz tak, żeby mnie zobaczyć. Dobra, odwrócili się, idą dalej. Musimy jakoś ich zaskoczyć w takim wypadku. A tak, to jest to startowe miejsce. Serio? Żeśmy taką całą okolicę przeszli po to, żeby wrócić w to miejsce? To jest dopiero zaskoczenie. Kurde, chciałbym ich powalić jakoś tak w miarę, bo pistoletu już nie mam, przypominam. Żeśmy go wykorzystali kompletnie. Jak sami zwrócicie uwagę, mam 0 pocisków, mogę go użyć tylko do napierdzielania, że tak powiem, rączką. Dobra, to my się tutaj spokojnie przekradniemy. Ich tu się nagle zrobiło 5 miliardów tych żołnierzy. Mnie tylko zastanawia, gdzie ja mam konkretnie znowu się dostać. Bo tak naprawdę to wyjście jest gdzieś tam. A, no tak, no pewnie. Gdzie by mogło być wyjście, jak nie w miejscu, w którym jest najwięcej wszystkiego tałatajstwa. Na szczęście oni się głównie chyba trzymają środkowej części tego miejsca. Jak tak sobie szybko przemknę, to raczej mnie nikt nie zauważy. A dziwne, że tam nie. Ja bym się spodziewał, że tam właśnie mamy pójść, ale najwyraźniej nie. Najwyraźniej musimy się dostać. Tam jest ta wielka dziura dająca światło, jakkolwiek to dziwnie brzmi. Spróbujmy sobie wyjść po schodkach. Tam jest jeden żołnierz, którego fajnie by było powalić. Głównie dlatego, że on się patrzy bezpośrednio tam. Te buty mu nie dają żyć, no to jest straszna przypadłość generalnie. Spróbujmy go szybko załatwić, dopóki tamci nie patrzą. Wait. Nie do końca o to mi chodziło. Ale okej, niech będzie. Fuck, tamten... <laughs> Dobra, przez chwilę nas nie zauważył. Kolegę mu, kurczę, potraktowaliśmy hardo. Masz! Cofnij się, koleżko. Bum, bum, bum. Hełm ci strącę. Dokładnie. Wściekłe pięści węża. Z Indianą Jonesem się nie zadziera. Tamten koleś wciąż nas nie zauważył swoją drogą. To znów mam halucynację. Trochę masz, kolego, trochę masz. Ale hej, to ja jestem twoją halucynacją. Dawaj ten, kurczę, patyk. Bum, bum. I mu chyba mu... O, Jesus, się przestraszyłem.
Dobra, kolego, czemu ja wyrzuciłem ten patyk w niego? To jest w ogóle lepsze pytanie. Dobra. Oh shit, dobra, trzeba by tutaj... Spokojnie, Indy, spokojnie. Masz przewagę, masz bicz. Dokładnie, to mu możesz zrobić. Teraz go szeregiem ataków możesz zaskoczyć. Tyle się, kurczę, zdała jego muskulatura w porównaniu, kiedy ma się bicz, to żadne mięśnie nie są w stanie pomóc. Dokładnie, to jest moja reakcja na to, co zrobili ci żołnierze w tym miejscu. Zgadzam się. A teraz czas się jakoś troszkę jednak ogarnąć, więc obandażujmy swoje rany. Bo jednak trochę ich tutaj otrzymaliśmy, co może zaskakiwać, no ale cóż, jest jak jest. Puf, dobra, mamy z powrotem fantastycznie. Są jeszcze inni żołnierze? Słyszałem gwizdanie. Przez sekundę, może mi się wydawało. Czy mogę coś jeszcze? Chlebek sobie bym zjadł. Czy chlebek mi dawał dodatkowe życie? Nie pamiętam, ale zjem sobie. Nie, chlebek mi dawał dodatkową tarczę to chyba była, a cytryna mi dawała chyba dodatkowe, tak, szybkości. Więcej cytryn, om nom nom. I jeszcze pomarańczkę. Dobra, jesteśmy w super stanie, co prawda nam się skończyły jedzonka, ale poza tym jest fajnie. Musimy po prostu, jak wyjdziemy na powierzchnię, znowu obrabować kuchnię watykańską. Tam jest jakiś jeden koleś, ziomek, odpuść. Nie chcesz oberwać od mistrza karate. Źle się to skończy dla ciebie. A nas już nawet zaczynają pewnie pięści boleć. Zobaczymy znowu. To nie jest miejsce, do którego mamy iść, prawda? Bo znowu pójdziemy w to samo miejsce. No właśnie, my do góry mamy iść. Dobra, bo już się zacząłem zastanawiać. Myśmy taką wielką drogę odbyli. A powinniśmy... A może... Po prostu... Tylko czy ja tam doskoczę? Bo to jest Indy jednak. No raz może, a raz... <gasps> Never mind, nigdzie nie będę doskakiwał. Nie widzisz mnie, nie widzicie mnie. Nic tu się nie dzieje za waszymi plecami. Indy... Fucking Jones. Indiana w sumie, powinienem był powiedzieć. Ładniej by brzmiało. Wespnijmy się jeszcze wyżej. Mam nadzieję, że to wszystko... Oni to strasznie szybko zbudowali. Ja tutaj się, że tak powiem, ten, nawet nie ja w sumie, a ten cały... Co to był? Nie pług. Co to było? No ta maszyneria spadła tutaj może z 10 minut temu, a oni już tu mają system, funkcjonalny system, kurczę, tych. To zapomniałem słowa. Nie fortyfikacji, tylko tych wszystkich takich żelaznych belek i w ogóle. O, to wygląda, jakby ktoś tam miał być, kto... Siostra! Siostra mnie nie widzi. Siostra powinna... Okej, może to nie będzie zła osoba dla nas.
Ti tengo! Ti tengo!
Czemu on nam pomaga?
Ma tu non sei!
O mój Boże, to była bardzo smutna <laughs> sytuacja dla tego kolesia. No ale trudno się mówi. Powinniśmy się przebrać za księdza znowu z powrotem, bo to się źle skończy.
D. Ed. Czy ona też jest jakąś ten... Wydaje mi się, że ona też tutaj jest, kurczę, w przebraniu i to nie jest wcale żadna zakonnica. Zresztą ona tutaj się zna na wytrychach. Kurczę, to nie jest standardowy toolset i skillset zakonnic. One nie mają włamywania się na wysoko rozwiniętego. Chociaż cholera wie, może ja się tutaj mylę. Indy też ma takie, co ty kombinujesz, nie? Jakby od razu zobaczył ją i jakby on od razu już jest taki... To nie jest standardowy skillset, tak jak mówiłem. Dobra, czy ja muszę na coś uważać? Jestem na pewno w niebezpiecznym terenie. Ona poszła tam, nie? Tak, prosto przed nami, więc chyba mogę tutaj przejść. Nie wydaje mi się, że tutaj dużo osób jest. Pozwolę sobie nawet wyjść po drabinie. Zobaczymy, czy to był błąd zaraz. W ogóle to powinniśmy się za księdza przebrać z powrotem już. Takie mam wrażenie. Proszę bardzo. Tam strój księdza ma też ten plus, że ma że ma kijaszek, nie?
Tak, to się świetnie nada.
Wrogowie trafieni biczem przez pewien czas odnoszą więcej obrażeń. Super! Co prawda chyba nie mam... Mam idealnie, nieważne, odblokowujemy to od razu. Nie ma akurat 600. Więc jak teraz pierdzielniemy w kogoś biczem, to kolega się poskłada. Ale najpierw musimy jeszcze wejść tutaj. Ale bardzo ładnie, bo nam od razu to otwarła.
Gdzie się podziałaś?
Co prawda my teraz nawet jeżeli jesteśmy przebrani za księdza, to i tak możemy źle skończyć. Tu jest jakiś artykuł o Szanghaju. Z jakiegoś powodu. Japońskie, a z wiadomo jakiego powodu, bo to jest ten okres czasu. Artykuł o Szanghaju. Japońskie bomby zabijają setki mieszkańców Szanghaju. Nantao zaskoczone brakiem ostrzeżenia. Japoński nalot wstrząsnął dzielnicą Szanghaju Nantao, zabijając setki chińskich cywilów i raniąc setki kolejnych. Japońska armia nie wydała żadnego ostrzeżenia, choć wcześniej zapewniała, że dla ludności cywilnej czas na opuszczenie tego obszaru. W Szanghaju mieszka około 3 miliony osób, co czyni go jednym z najludniejszych miast na świecie. No generalnie okres wojenny był okropny.
Żyjemy w niespokojnych czasach.
To nie jest coś, co muszę mówić w ogóle, wszyscy to wiedzą. Zresztą każda wojna taka jest właśnie. Natomiast no łatwo jest, wiecie, jak się teraz myśli o Japonii, to się myśli troszkę bardziej w innych kategoriach niż o zbrodniach wojennych, etc., etc. I o, znaczy, czy w ogóle o działaniach wojennych, ja powiedziałem zbrodniach, ale no generalnie takie rzeczy, jakie się właśnie tam odbywały wtedy, to nie było... To nie były dobre czasy, to były bardzo niedobre czasy. Czy ja wyrzuciłem właśnie ten klucz, który sobie podniosłem? Oczywiście, że tak. Gdzie mam iść? To jest pytanie. Chyba tam jednak. Dobra, pójdziemy z tym kluczem jednak na wszelki wypadek, bo zaraz ktoś może wpaść na nas. To się nam przyda wtedy odpowiednio kogoś usadzić do pionu. Tylko jeżeli nie na siostrze, tego nie zastosujemy, przynajmniej mam taką nadzieję, bo to raczej mogłoby się bardzo źle skończyć. To nie jest coś, co możemy zrobić zdjęcie. Mam takie wrażenie, jakbym... Nie, ale co ciekawe, podświetlił mi się, nie wiem, czy to dzięki temu, czy tak po prostu podświetlił mi się zestaw naprawczy, co jest bardzo przyjemnym elementem tutaj. Trzeba będzie gdzieś też pociski uzupełnić i tak naprawdę to nie mam pojęcia gdzie. Dobra, otwórzmy sobie te drzwiczki.
Proszę bardzo, dzień dobry wszystkim.
Widział ktoś zakonnicę?
Mam tutaj taki fajny... Nie wiem, czy powinienem chodzić z tym kluczem, żeby nie było, że jestem agresywny czy coś. Wypuszczę go jednak. Nie mam bladego pojęcia, czy taka mechanika jest w grze, że jak mam klucz, to od razu ludzie myślą, że jestem agresywny. Ale... <laughs> Albo mechanikiem. Albo agresywnym mechanikiem. <coughs> Tutaj przez chwilę była informacja, że mogę zdjęcie zrobić. Tylko się zastanawiam, ołtarz kaplicy, okej. To zrobimy takie piękne zdjęcie za 25 punktów. I będziemy zadowoleni. Czy ktoś widział siostrę? Halo, czy ktoś widział? No tak, wszyscy widzieli siostrę, bo tu same siostry są. Czy ktoś widział taką konkretną, taką shady siostrę? Przestań machać tym krzyżykiem. To... Chyba, że tak można? Tak trzeba? Nie wiem, brzmi to trochę dziwnie.
Eccomi, sono la serva del Signore. Avvenga di me quello che hai detto.
Niech mi się stanie według słowa twego. Dobra. Te kwiaty tak tutaj ktoś randomowo rzucił, to tak dziwnie trochę ten wystrój macie. Chciałem wyjść tutaj na zewnątrz.
Perché
Podążać za zakonnicą jest świetną rzeczą, tylko że ja nie wiem czy... A to może być ta jednak, okej, never mind. Wiecie, w każdym filmie, chyba tak z tego co pamiętam, z Indianą Jonesem musiała być też kobieta Indiany Jonesa, no nie?
Podziwiasz Stevie?
Więc zobaczymy, czy tutaj też tak będzie.
Wybacz, ojcze.
Gallagher, czy szpiegowanie należy do twoich codziennych obowiązków, siostro?
Nie, ja tylko obserwowałam ptaki.
Duże te ptaki generalnie. Bardzo spore.
Niezły ptaszek.
Ej, ale ten sterowiec faktycznie tutaj przyleciał. <laughs> Daj mi to, co za kurde brak manier jakichkolwiek. W sumie zawsze myślałem, że się wejście do takich sterowców to jest tam od strony tego dolnego pokładziku, a nie...
Chwila, co ty sobie wyobrażasz? To moja lornetka.
No cóż mogę powiedzieć. A co to są za ludzie? To są oficerzy niemieccy też. To w ogóle są oficerzy niemieccy.
Diabła robisz?
No to przybliżyć?
Czyżby stary znajomy?
To Emmerich Voss, niemiecki archeolog.
Uuu.
Programu badań okultystycznych Führera.
A ty skąd go znasz?
Pan wyjawia sekrety swym wiernym sługom.
Doprawdy. Doktor Indiana Jones, profesor Wydziału Archeologii Marshall College w Bedford, Connecticut.
Ej,
On naprawdę przy sobie przez cały czas nosił ID swoje?
nie jesteś zakonnicą, skarbie.
Nic o mnie nie wiesz.
Może i nie jestem księdzem, ale wiem na pewno, że kradzież znajduje się na liście 10 przykazań. Nie wiem za to, jakie zasady obowiązują reporterki.
Jak ty to?
Notujesz za pomocą stenografii.
Jestem reporterką śledczą, a w tej chwili badam sprawę zaginięcia osoby, która jest mi bardzo bliska. Porwano ją.
A skąd on ogarnął, że ona notuje za pomocą scenografii?
Jestem przekonana, że stoi za tym twój przyjaciel Emerich Voss.
Nie nazwałbym go przyjacielem.
Doktor Laura
Znasz ją?
to jedna z największych ekspertek od starożytnych języków.
Tak, a poza tym jest moją siostrą. Nazywam się Ginetta Lombardi. Co cię tu sprowadza?
Szukam pewnego kota.
Kota!
Mumii.
Mumii czy kota?
To kota.
Mumi kota. Prosta sprawa, czego nie rozumiesz?
Bo olbrzym z Watykanu mi ją ukradł i muszę się dowiedzieć dlaczego.
To brzmi faktycznie jak popierdzielona sprawa generalnie. Jakbym ja to usłyszał, miałbym takie, dobra koleś, nie chcesz mówić, to nie mów, nie?
Twoja odpowiedź rodzi jeszcze więcej pytań.
Znaczy ja bym mu nie uwierzył w to, co powiedział.
A może jeśli któryś z nas zdobędzie cenne informacje, wymienimy się nimi.
Połączymy siły? Dokładnie.
Zgoda?
Dobra, w porządku, panno Lombardi. Zgoda.
Świetnie. Możesz mi mówić Gina. Do zobaczenia, Strambo.
Strampo? A mi możesz mówić profesor Indiana Jones.
Powinien...
Mistrz świata w archeologii. Najpotężniejszy archeolog na świecie. Król archeologii. I wszystkie te tytuły mają być wymienione naraz. Co mamy teraz zrobić? Zanieść pergamin do Antonia. Dobra, to ja może użyję sobie tego tutaj pięknego zipline'a. Kurde, ale ogromny. Czy one naprawdę były takie wielkie? Bo jeśli tak, to ja bym się totalnie przestraszył, widząc taki sterowiec nad... Wiecie, ja generalnie mało znany fakt, mam taką śmieszną, mam taką małą fobię na zasadzie ogromnych rzeczy w niebie. To się jakoś tam nazywa. Nie mam do tego pojęcia w tym momencie, ale faktycznie coś takiego mam. I kosmicznie mnie takie rzeczy przerażają. Uważam, że są bardzo nieprzyjemne do patrzenia i w ogóle. I zobaczyć taki sterowiec na żywo, to by mnie szlag trafił. Możesz mieć przy sobie 2 razy więcej owoców. Totalnie chcę to odblokować, jak tylko zgarnę więcej punktów.
Wygląda interesująco.
Więcej owoców to jest dobry pomysł. Bum! Bardzo silna butelka. Także, no, widzieć to. Jeszcze być pod tym. No nie wiem, czy bym się cieszył. Znaczy wiem, żebym się nie cieszył. Dobra, ta butelka mi tu nie jest potrzebna. Wchodzimy sobie do budyneczku. A to przez chwilę wyglądało jak celownik czyjś. Zaraz, gdzie my w ogóle jesteśmy w tym momencie? Trochę się zapuściłem w jakieś terytorium, nawet nie do końca wiem jakie. Otworzymy sobie tutaj drzwi. Czy my jesteśmy... Nie no, my jesteśmy w dobrym miejscu, tylko musimy teraz pójść chyba na prawo i potem... Może nie biegając, bo pamiętajcie, że ja wciąż nie wiem, czemu oni się na nas rzucają czasami tak bez powodu, więc może warto uważać. Teraz tak, Biblioteka Watykańska jest tam. Czy mogę się do biblioteki przenieść bezpośrednio? Zamek Świętego Anioła, Kaplica Sykstyńska, Dziedziniec Belwederski.
No dziedziniec belwederski się mogę przenieść. To chyba jest w sumie właśnie tam, gdzie chcę iść. To tak, także poproszę. Bo Antonio nam musi pomóc ogarnąć ten pergamin, nie? W sensie, nie wiem, czy my jesteśmy w stanie go sami sobie przeczytać. Może jesteśmy? Ciężko powiedzieć. Dobra, idziemy tam. I teraz tak. Bardzo bym prosił, nie zostać zaatakowanym. Dzień dobry. Przez kogokolwiek z żołnierzy, bo jestem totalnie normalnym kolesiem i nikt mnie o nic nie powinien podejrzewać. Jestem księdzem, jakich w tym miejscu jest pełno. Dlaczego to jest takie stresujące? A może o to chodziło?
Grande aiuto.
Może o to chodziło, może gra specjalnie na nas napuściła żołnierzy 2 czy 3 razy, żebyśmy cały czas czuli takie lekkie, wiecie, o, coś się może wydarzyć, no nie? Tutaj do góry jednak.
Vergogna.
Takie, no lepiej się trzymaj na baczności, nawet jeśli to było może trochę nie fair. Dobra, Biblioteka Watykańska. Ci tu dalej siedzą. Okej, niech se siedzą w takim wypadku. Ja w sumie ich nie wyganiam. Nie moja biblioteka, więc dlaczego miałbym? Gdzie jest Biblioteka Apostolika? Gdzie jest ten? Gdzie? Na górze? Na górze chyba, dobra. Siema. Nie możemy wysłać więcej misjonarzy do Ameryki Południowej, bo to jest bardzo kiepski moment na wysyłanie misjonarzy gdziekolwiek. Generalnie. No ten ma otwarte drzwi do pokoju na oścież. Nie wiem, czy mi się to podoba. Możemy je zamknąć?
Udało ci się znaleźć coś pod wieżą?
Bo wszyscy usłyszą o tym, o czym gadamy.
Jasne, że tak.
Słuchaj, Antonio, może stanę przed tobą jakby. Patrz na to, jaki znalazłem pergamin. Fajny, nie? Chciałbyś? Dobra, masz.
Pergamin z czasów pierwszej krucjaty. Mówiący o sekretnym zakonie istniejącym w Watykanie.
Dobra, Antonio tutaj zacznie rozszyfrowywać rzeczy.
To niesamowite.
Oj, może jednak będę stał z przodu.
Dziękuję, Indy. To dokąd się teraz wybierasz?
Do fontanny spowiedzi.
Uważaj, przyjacielu.
Gdzie to jest? To istnieje w ogóle?
Możesz wpakować się w coś szalonego. Nie wiadomo, dokąd cię to zawiedzie.
To chyba generalnie już od jakiegoś czasu, że tak powiem, się możemy w coś wpakować. Dobra, zrobimy sobie takie zdjątko na przyszłość.
Zdumiewająco dobry stan zachowania.
No popatrz. O, Antonio, sorry, ale podpierniczę ci jedzenie. Chociaż w sumie za dużo nie mogę. Nie masz jakichś owoców? Antonio, nie masz jakichś, nie wiem,
Ciekawe, kim był ten augur.
pomarańczy czy coś? Najwyraźniej nie. No nic, dobra. Dobra, to jest jedna część naszych działań, ale skrzynka na dodatki. Nie, nie będziemy kraść z niej, bez przesady. Dobra, zejdziemy sobie tutaj. Że nie da się troszkę obniżyć. A jak przełączę mapę, to co będzie? Aha, w ten sposób, okej. Dobra. I jestem tu. Chcę sobie wyjść z tego miejsca.
Padre Antonio ci è stato di grande aiuto. Già.
I tutaj.
Pensavo che mi piacerebbe avere una sua foto.
Powinienem załatwić wszystkie sprawy w Watykanie, zanim udam się do fontanny spowiedzi.
Naprawdę? Będziemy już stąd znikać? Jestem zaskoczony. A jakie w ogóle mamy sprawy? Bo my trochę żeśmy tutaj rzeczy Watykańska tajemnica. Trochę, ja też nie jestem taki, że będę kurczę wszystko na siłę robił. Na przykład notatki terenowe to nie wydaje mi się, że musimy. Mamy 360, mamy dwa lekarstwa, więc to jest jeszcze za mało. Zaginiony artefakt, to spoko. Podziemny ring bokserski, znajdź przebranie. No to ewentualnie moglibyśmy spróbować zrobić i zobaczyć, czy to nas doprowadzi do czegoś ciekawego. No dobra, jak sobie to pośledzimy, to tutaj jest... Czy tam mamy iść znaleźć przebranie, czy tam mamy iść zejść? O, to jest pytanie, no nie? Tak naprawdę. No dobra, spróbujmy sobie ten ring bokserski przez chwilę potrakować. A co tu jest napisane?
È un insulto a
Książki podejrzewane o zawieranie komunistycznej propagandy nie otwierać bez zgody ojca Ventury. Relacja skazania do książąt, święte naczynia, konflikt wieków, kodeks Limonie, wojna chłopska w Niemczech, słownik hymnologii, czy dyskursy podczas komunii w piątki. Okej. To zawsze dodatkowe jakieś punkciki, nie?
Ventura pozwala czarnym koszulom na wszystko.
To był absolutny przypadek, że to w sumie żeśmy sobie tutaj zgarnęli. Idziemy sobie, nikt nas nie obserwuje, my sobie po prostu spokojnie wędrujemy, nie biegniemy, nie stresujemy nikogo. Jest pięknie, jest fajnie i teraz się muszę zastanowić, gdzie to jest. To jest przy obszarze wykopalisk, ale tam to my nie przejdziemy. Wieża Mikołaja jest niby niedaleko. Kaplica Sykstyńska jest też zaraz chyba obok, nie? To moglibyśmy się przenieść do Kaplicy Sykstyńskiej i zobaczymy, czy nam się coś uda znaleźć tutaj. Mówię, ja nie będę, generalnie ja nie mam takiego nawyku, że muszę wszystko robić na 100% w grach. Wydaje mi się, że to jest trochę też taki nawyk, który jest dla cieszenia się z gier wcale nie czymś dobrym. To znaczy ludzie potrafią spędzić bardzo dużo czasu w jakiejś jednej grze, a potem po prostu ją znienawidzieć, albo wręcz się męczyć i uważam, że jeżeli się już jakąś grę tak najzwyczajniej w świecie czuje, że się przeszło i że się już jakby zakończyło fun z niej, to można iść dalej. Oczywiście, kiedy są gry fabularne, mam do tego troszkę inne podejście, powiedzmy, ale w tym przypadku to by wszystko miało sens. Na przykład tutaj są te misje poboczne, tak? Ale jeśli zaczniemy je robić, to kto wie, kiedy skończymy je robić. Wszystkie, a to też nie o to chodzi. Dobra, zobaczmy. Tutaj mamy sobie przejść. Szukam cały czas tego stroju, przypominam, do podziemnego ringu. Więc sobie tutaj idziemy. Czy te drzwi mogę otworzyć? Nie. Czy te drzwi mogę otworzyć? Też nie. Dobra. Nie no, bez biegania. Spokojnie. Czy tutaj jesteśmy w dobrym miejscu? Tak. Tam chyba zaraz będziemy mogli znaleźć. Teraz właśnie się pojawi pytanie, bo jeśli się okaże, że tam są po prostu... Tam jest po prostu wejście do tego ringu, to będzie gorzej. To wtedy sobie odpuścimy ten quest i będziemy przy okazji, że tak powiem, go Oni tutaj... Okej, dobra, tu jest miejsce, z którego możemy zdobyć te koszulki. Tylko bałem się, że jak tam zejdę, to mnie chapną, nie? W sensie się wkurzą na mnie. Więc to jest lekki problem. Czy nie mogą pójść stąd? Kurczę, tak średnio to wygląda. Jakby to... Zastanawiam się, czy mogę to jakoś bokiem, wiecie, ogarnąć, tak żeby ich nie zaalarmować, ale nie wygląda na to, że jest gdzie przejście. Tutaj nawet przybliżymy, używając do tego, wiecie, kamery. Wiem, że tu może gdzieś będzie wyrwa w tych murach, ale nie. Tu są stroje totalnie. Możemy też ich po prostu pobić, tylko nie wiem, czy oni wtedy nie wezmą posiłków i to się skończy dla nas źle. Tego się najbardziej boję. Ale oni stoją tak ustawieni, że ja generalnie nie za bardzo mam jak nawet to inaczej ogarnąć, niż po prostu spróbować tutaj zejść i zobaczyć, co się stanie. Pyk.
Quel rumore.
No tak. To jest bardzo konkretny... To jest bardzo konkretny dźwięk, rozumiem. Dobra, ja tu się muszę troszeczkę... Dobra, ja mam nadzieję, wiecie, że mi trochę pomoże fakt, że właśnie biczem podziałam. Bo mi ten bicz daje trochę więcej możliwości. Przypominam, że sobie zrobiliśmy to ulepszenie, które daje więcej siły. Dobra, to było całkiem ok. Nikt nie wezwał żadnych, że tak powiem, posiłków. Mamy mundur czarnych koszul, więc to jest to.
Nada się.
Zakładam, że teraz się możemy pojawić już, kurde, wszędzie i nas nikt nie sprawdzi. A jaka piękna szczota. Dobra. A to jest o tyle fajna informacja, że możemy sobie tam podejść w kilka miejsc, już w ogóle się nie obawiając niczego. Ten mundur to jest bardzo... O, możemy sobie też zrobić zdjęcie tutaj. I tu są leki. To jest nawet ważniejsze, żeby wziąć tą butelkę z lekiem. Mamy 3, nie wiem, czy nie możemy już ich wymienić na coś. Nie pamiętam. Tu jest dziwna inskrypcja. A, tutaj. Dobra. Tutaj sobie możemy to sprawdzić, tą dziwną inskrypcję. Robimy jej zdjęcie. To jest piąta. Ja nie wiem, my już to jakby trochę rozkminiliśmy razem z Antoniem, ale technicznie rzecz biorąc więcej inskrypcji na pewno nie zaszkodzi posiadać, tak mi się wydaje. Dobra, to by było tyle, jeżeli chodzi o aparat. Tutaj nie wyjdziemy, musimy się chyba znowu tamtędy. To w ogóle było zamknięte przejście, już tutaj nie groziło nam to, że posiłki przyjdą. Przyjemnie skonstruowana lokacja dla takich sytuacji. Zobaczcie, jak Indy wygląda jako czarna koszula. Spodni czarnych już nie ma, no oni w czarnych spodniach nie chodzili, w końcu byli nazywani czarne koszule, a nie czarne koszule i spodnie. To też nie znaczy, że chodzili bez spodni, wiadomo. Dobra, ale fajnie, czy możemy biegać teraz też tutaj po miejscu i nikt nam nie ten, nikogo to nie ruszy? A w ogóle my to też zebraliśmy po to, żeby dostać się do tego podziemnego ringu bokserskiego, który z kolei jest tam. Więc zastanawiam się, jak mamy tam przejść, jak to wyłączę. Nie wiem, będę tędy... O, to tylko jest jednostronna droga, no dobra. Zastanawiam się teraz, jeżeli pobiegniemy sobie tutaj, Dobra. <clears throat> Spróbujemy powalczyć w tym ringu bokserskim. Zobaczymy. <clears throat> Wybaczcie, co się stanie. Wymaga stroju kapłana. Czy mogę tam jakoś inaczej przejść? Chyba mogę jednak. Mapa, powiada mapa, że dam radę przejść tędy. To mnie trochę cieszy, okej. Jak w którymś momencie będziemy się chcieli przebrać, żeby móc te leki dostarczyć, nie? To będzie takie ładne zakończenie naszej działalności w
Comincio ad avere fame. Uno di quei cornetti dalle carni baffi dello chef Giovanni.
tym miejscu. Nie pamiętam też do końca, gdzie się je dostarczało, ale to akurat wszystko w tym dzienniku jesteśmy w stanie sprawdzić. Ok. Dobra, pójdziemy sobie tutaj. Ten ring bokserski mnie ciekawi, jestem ciekawy, czy dam radę cośkolwiek tam zdziałać. No bo trochę się już pobiliśmy w tej grze. I było do tej pory ok.
Ossequi.
Siema, siema. O chłopie, dobrze cię widzieć, nie? Tam Staszek czy inny. Jak ci tam? Franco, buongiorno. Super jest, nie? Ogrody Watykańskie, dobra. I tutaj gdzieś możemy teraz sobie pobiec już. Tutaj się napierdzielają. Dobra, zapukamy. Siema, jestem... Buongiorno jestem. Podoba mi się, że on nawet nie zauważył teraz tej koszuli przez tego świetlika. A w ogóle jakiś oficer jest chyba.
Che ci hai messo tanto. Guarda questo! Te spacco la faccia!
Jezu, tutaj wszyscy są kurczę podburzeni od razu na dzień dobry. Podziemny krąg. A to ciekawe, tamten miał rękawice, tam ma tylko chusty na rękach.
Abbiamo un nuovo sfidante!
A ten w ogóle ma opaskę jak pirat. No, Indy, zastanawiasz się teraz, po coś tu wpakowałeś, nie? Tak w sumie jakby nie patrzeć. Po co my tu w ogóle przyszliśmy tak fabularnie? Po nic, żeby się gra zacięła, po to tu przyszliśmy. Ej, ona się faktycznie zacięła, moi drodzy. To jest dopiero historia. Chyba nic z tym faktem już nie zrobimy. <laughs> No dobra. W sumie idealny moment, żeby powiedzieć sobie stop i od przyszłego odcinka zacząć właśnie w walce, że tak powiem, z naszym tutaj pierwszym przeciwnikiem. Ale ta mina Indiego zostanie z nami na jakiś czas. Moi drodzy, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało, mimo tego pięknego freeza na ekranie w tym momencie. Jeśli tak, zachęcam was gorąco do subskrypcji kanału. Będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobicie, a my się zobaczymy, a właściwie usłyszymy w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Hej!